Hejka kochani, z tej strony Cookie, a dzisiaj słuchajcie, będziemy grać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w jaskini. Tak widzowie, dzisiaj będzie ta gra. Oczywiście dlatego będzie ta gra, bo widzowie em, dużo osób też chciało, żebym takie coś nagrała. I słuchajcie, właśnie dlatego jest ta gra. E, Było w lesie, więc teraz jest w jaskini. Skoro w jaskini, to w jaskini. I słuchajcie, musimy wyłowić drewno. Nie wiem właściwie, o co tu chodzi, ale chyba trzeba wziąć ten węgiel, postawić tu. Czekajcie. O. O, dobra. Udało nam się, czyli mamy przeżyć na tym drewnie. Dobra, i co? I co mamy zrobić? A. Okej, chyba mamy po prostu, widzę, da się bez nawigacji? Do cholery? Chyba da się, ale nie wiem. Nie wiadomo. To jest węgiel. Okej. Mamy takie coś. Mamy kolejny węgiel. Tak szczerze widzowie, ja nie, nie umiem w to grać. W sensie, bo wiecie, widzowie, bo niektórzy chcieli, żebym to zagrała. Dlatego widzę, to gram oczywiście. E, A jeżeli chcecie, żebym jakąś inną grę zagrała, to możecie pisać w komentarzu w jaką. Bo ogólnie jestem bardzo ciekawa, w jaką wy chcecie, żebym grę zagrała. Wow, kurde, trzydzieści trzy. Okej. Okay. Fajne to jest nawet, ale w sensie bardziej mi się podobało w lesie niż w jaskini. A wy możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba ta gra. Bo mi się nawet podoba ta gra, tylko że wolałam... To coś nie może podchodzić. Jaskiniowiec? Okej. Jaskiniowca trzeba pokonać. Matko jedyna, nie straszcie mnie ludzie, bo ja tu zawału dostanę. Przecież, matko. A chyba nie chcecie, żebym ja zawału dostała w takim młodym wieku. Okej. Dobra. Roblox. To coś mnie goni. Ocy.
Mapa została powiększona znowu. I to jest w sumie fajne, bo tu można powiększać mapy i mapy i mapy i mapy. Czy można patyk wziąć? No nie można. Fajne jest to, że on nie chodzi po całej mapie, tylko chodzi tam i z powrotem. W sumie to jest nawet ułatwienie w pewnym stopniu. Pojawił się dwa razy i wiecie. W sumie pojawił się tylko dwa razy. Jak coś będę kaszleć, bo się zakłócnęłam. Nie, nie. Ja nie polubiam takich gier. Sorry. Ja polubię te gry, w które będę ciągle grała. Na przykład Adopt Me. A, jest dzień drugi w ogóle, czajcie bazę? Ja nie czaję bazy, że jest dzień drugi. Okej, mamy węgiel. Kolejny. Minusem jest to, że tu nie ma jakichś tych łóżek, czy czegoś tam, schronienia. Kurde, wepnij się tam. Wepnij się tam. Ja pierniczę, co ja mam tu robić? Czy ja zawału dostanę zaraz? O. Okej. Mamy to i co teraz? I węgiel ten. Ja już przestraszyłam, że on tu jest. W ogóle jest nowy event w dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie. Jest nawet fajny, ale w sensie, no ja wolałam tamten. Wiecie, no nawet jest ta fajna gra, ale ja czy bym grała w to ciągle? Nie powiedziałabym. Ale no, to jest fajniejsze niż Grow a Garden dla mnie. Dla, dla was może być co innego. Fajne. Możecie napisać w komentarzu, czy wolicie e, grę dziewięćdziesiąt dziewięć dni, czy Grow a Garden. O, o, o! Chyba żarty. Noc druga nieprzeżyta przeze mnie. Dlatego może z kimś innym przeżyjemy. Proszę, niech ktoś dołączy do mnie. Can you, can you come with me? Yay! Thank you very much, kochana. Ja tylko dwie noce przeżyłam, ja chcę cztery chociażby. Dzięki. Ja, ja nie umiem w ogóle to przeżyć. Ale ja w ogóle jestem takie coś słaba. Na przykład jak przeżyj coś tam. Jestem w to słaba. Ojeju. Węgiel? Tak, węgiel trzeba brać, no. Ty coś tam rób. Też by mi mogło pomóc.
Okej, dziękuję, kochana. Dziękuję. Okej, mamy tu dzień pierwszy. Nadal. Jeju, jak ja ci dziękuję, że dołączyłaś do mnie, bo jeju, nie wiem, jak ty to robisz, że przeżywasz tak dużo. O, tam jest wąż jakiś w ogóle. Czujecie pan? Nie podchodź do mnie, wężu. W sensie ja się nie boję węży, ja się boję pająków. Ale węży w sumie tak mało, bo ja miałam węża na ręce i chcę przeżyć tą grę. sto procent. Okej, dziękuję, dziękuję, kochana jesteś, że mi pomagasz. Dobra, ojeju, ojeju. On tu nie podchodzi, bo tu jest za gorąco jak dla niego. To jest strefa taka, wiecie, taka bezpieczna. Ogólnie. Ogólnie to ja bym mogła powiedzieć tak, to jest łatwiejsze niż, niż w lesie. Dobra? Ale też to mi przeszkadza, że tu są jacyś jaskiniowcy. Okej. Pomogłam ci. Za to, że ty mi pomagasz, kochana, to ja ci. O kurde, no weź się! Techniczna. Ja usiłująca się z węglem rozprawić. Be like. Możecie z tego robić memy. Pozwalam. Ale jak to jest noc pierwsza? A gdzie jest dzień? W sensie no, noc druga. <gasps> Nie! Uf, kochana. Jak to dobrze, że tu jesteś. Naprawdę nie wiem, jakbym mogła sobie poradzić bez ciebie. Okej. Mamy mapę powiększoną kolejne, poziom cztery, czyli dzień drugi. Czyli ten, do którego przeżyłam. Mam nadzieję, że przeżyję chociaż trzy dni. Dobra, kochana, weź to drugie. O, ty Dobra. Okej, mamy to drugie. Mamy węgiel drugi. siedemnasty level aż. Mamy coś do craftowania? Mamy shelf. Craft. Craft. A. Małe łóżko możemy skraftować, ale po co? W sumie łóżko chyba nam coś pomoże. Stick. Dobra. Tam chyba było, że czternaście sticków? Ja tak to nie wiem. Nie, dziesięć sticków. To będzie łóżko. Ja chcę łóżko. Na tej mapie. Ja chcę łóżko. Ja, która nie umie grać. To, to nieźle. On tam jest. On tam jest, ja go widzę. Kurde, siekiera. Załatwię was gnojem. Powiem tak, nie tak to miało wyglądać. Otrzymałam odznakę przynajmniej. Jej! Ale proszę, da się w ogóle pomóc? Tak? Kochana, możesz? Kochana! Dobra. Jak ty sobie tam radzisz? No dobrze sobie tam radzisz, bo ty przeżyłaś w przeciwieństwie do mnie. Ja nie umiem to grać. Ile minut filmu? jedenaście. To jeszcze trochę. Ja chyba opuszczę. I muszę jeszcze raz to zagrać. Dobra. Okej, to mamy tu drugi raz. I słuchajcie, ja proszę was. Ja chcę z kimś normalnym zagrać. Dzięki! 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 Mam facetów, którzy ogarniają to więcej niż ja. Słuchajcie, bo faceci ogarniają więcej tego niż ja. Bo ja, słuchajcie, ja nie umiem grać. A wiem, że silna, silna wola trzeba być sobie. Potrzebujemy, właśnie potrzebowaliśmy kogoś, kto umie w to grać. Ja, słuchajcie, w to nie umiem grać. Posuń się. Kurde, posuń się, ty ćwoku, posuń się. Posuń się, no. Piernicze, no. Nie posuwają się, kurde. Robię wszystko na odpieprz i już.
Okej. Proszę, ja chcę w to wygrać. Chociaż wiem, że mi się nie uda, ale ja chcę w to wygrać. Ja chcę bardzo w to wygrać. Proszę. Proszę, błagam. I nie wkurzajcie mnie, że mi nie wyjdzie coś. Z nimi na pewno coś wyjdzie, bo przynajmniej ich jest trójka i w ogóle. A ja jestem sama, wiecie. Jako osoba, która lekko nie myśli przy tej grze. Dobra. siedemdziesiąt. Trzymamy. Błagam, błagam, błagam i błagam. Dobra, mapa jest powiększona. Uważaj, uważaj, Musej. I idź, idź ode mnie, ty ćwoku. Dobra. Musej. Ej, w ogóle my bardziej ogarniamy to niż Musej. Uważaj na siebie, słuchaj. Piernicze. Gościu! Rób coś! Bo nam się skończy. O, nie, nie, ła, ła, ła. Nie może tu wejść. Ej, to jest jakieś popsute, bo tu wchodzi. Gościu, jesteś mężczyzną. Poradzisz sobie. Ojej. Okej. Ale ja w ogóle się... Nie no, ja po prostu jestem taka, że słuchajcie, ja bardziej ogarniam od nich życie. I jeżeli oni naprawdę nie ogarniają życia, to już nie mój problem. Wiem, obejrzę ten film, ale taka prawda. Nie ufam im coś. Okej. trzydzieści dziewięć. Ja bawiąca się węglem. Nie no, to jest cudowne. Musej wyszedł. No daj mi to! Spokój. Co ja chciałam rzucić? I daj mi to! Piernicze. Bardziej od niego ogarniamy w sumie życie. Bym powiedziała. Ja i jakiś bacon. No tego nie mogło być.
Gościu, czy ty próbujesz wyjść z Robloxa? No, mam nadzieję, że nie. Czemu tu ludzie nie dają żadnego craftingu? Że ludzie, no, trzeba zrobić łóżko albo cokolwiek na naszej mapie. Mamy jeden. Dobra. Kurde. To weź, bo ja się boję. Ej, weźcie, bo ja się boję o życie. Tutaj. Nie, nie znajdzie nas. Nie ma w ogóle żadnych kartek takich pomocniczych jakichś. No nie, no ja musiałam cię obronić. No gościu, no daję dziewczynie, żeby cię obroniła. No ja pierniczę, no. Gościu, ja myślałam, że mężczyźni tacy, wiecie, tacy twarda klapa i w ogóle. A tu proszę. W ogóle tu nie ma jedzenia, a tu nam życie ucieka. No gościu, no. Można węże jeść? I chyba to można. Co to jest? E. Eee! No właśnie, należy upiec mięso. Co ja w ogóle robię? Okej, chodź na dół. Chodź no tu na balkę. Chodź. Ja pierniczę, co ty w ogóle, gościu, odpierniczasz tutaj? Okej, F. Dobra, i teraz na spokojnie możemy sobie jeść. Nic nam nie grozi, bo ja tu jestem. Jej. Jest tu trzeci dzień w ogóle, czajcie? Ej, to w sumie jest fajna bardzo gra. Ej, dlaczego ja mówiłam, że nie gram w tą grę? To jest fajna gra. Mi się ta gra podoba. Ja ją dam do ulubionych. Trzy. Ej, w sumie lepsze niż dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie. Co to jest? A, to jakiś list. W sumie ja tu bardziej ogarniam życie niż on. Właśnie, i to jest problem.
Wsadziłam tam? Chyba tak. A co on w ogóle robi na tym? On coś w ogóle robi? Tak się spytam. Przeze mnie właściwie, przeze mnie jesteśmy na tym levelu. No, on coś jednak robi. Przeze mnie mamy trzeci level. Chociaż ja mniej ogarniam życie niż on. Pewnie. No, usuń się, no. Co ty robisz? Co to ma być? Ej, bo ja chcę łóżko skraftować, a ty mi tu zakłócasz. Ja pierniczę, nie idźcie tu, proszę was, jaskiniowcy. Pokonam ich, mam mniej H P, ale spoko. Odpiernicz się ode mnie. Gościu. Ja po prostu nie mogę. Ja bardziej ogarniam życie niż on. Tutaj chociaż ja, ja próbowałam surowe mięso. <laughs> Ale widzicie, no gdyby mi tu... Nie to. E. Nie to! E. Nie to, kurde. No E. Posuń się. E. No. Dobrze zjadłem. Widzicie, widzowie, ja gdy nie zjem, jestem właśnie taka. <laughs> Dobra. W ogóle po co jest pod komputer? Dzień czwarty! Ej, to nieźle nam idzie, tak szczerze. To znaczy mi idzie, bo on, słuchajcie, tylko idzie tam i z powrotem. Z jakimś mięsem. Nie wiem skąd. Bro, mamy dzień czwarty, a to tylko przeze mnie mamy ten dzień. Niedługo będziemy mieć dzień piąty i to też będzie przeze mnie. Nie wiem, czy tak niedługo, wiecie, bo ja nie umiem w grach grać. W ogóle możecie napisać w komentarzu, jaki wy macie dzień na tej grze. Jestem bardzo ciekawa. Czy tylko ja nie umiem tu grać? <laughs> Jakby ja, czy tylko ja tu nie znam zasad tej gry? Ja chyba nie znam, serio. Dobra, dziewięćdziesiąt osiem, szybko daj coś! Nie wiem, jakiś węgiel, no proszę cię, gościu, rusz się!
Dobra, sorry. Sorry, ja po prostu ja gdy czegoś nie zjem, jestem taka... Mm, mm. Dlatego no. Dobra, mapa się powiększa, dobra. To tylko przeze mnie, gościu, tak naprawdę, więc gdybyś mi pomógł, by nie było tego. Ale tak czy siak ty sobie jesz, nie przeszkadzam. Jesz se skórę węża chyba. Smacznego otrucia się. Ale tak czy siak, widzowie, mamy level czwarty, nie jest najgorzej, bo wiem, że ludzie mają gorsze levele. W sumie ja też na początku miałam gorszy level. Gościu. Dobra, nie to takie nie. Dobra. Jest tu gdzieś może jakiś kamień? No jest tu kamień. Mysz. Mysz w sumie to by mogła być dobre pożywienie. Bro. Bro, nie dotykaj mnie, proszę, nie dotykaj mnie. Nie dotykaj mnie. Nie. I spieprzaj, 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 spieprzaj tu mi stąd. Mm. A ty co robisz? No a ty zginąłeś. Gdybyś mnie posłuchał, byś nie zginął. Szachmat. Dobra, w sumie ja też sobie nie umiem grać, więc nie będę do niego się pieprzyła i w ogóle. O matko! Czego akurat mnie to spotyka? Dobra. Więc widzowie, jeżeli wam się podobało... O, dzień piąty. Ej, ja przeżyłam. Dzień piąty. Ej, ale fajnie, mam dzień piąty, zaliczyło mi to, chociaż nie wiem, czy powinno, ale widzowie zaliczyło. Więc fajnie. Napiszcie w komentarzu, jakie wy macie dni tutaj w tej gierce. Polecam bardzo gierkę wszystkim. Mm, Łatwiejsze niż dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie, więc to będzie moją faworyt games. I widzowie, no. Kocham was.